Wiedzą chyba, że już był Brawl Talk, a więc bardzo fajnie z tego powodu, a dziś w moim odcinku omówimy, co ten Brawl Talk doda. Co po prostu będzie w aktualizacji. Chyba najważniejsza rzecz, to już każdy o tym wie, czyli powrót megaboxów. Megaboxy powracają trochę inne i tylko na 2 tygodnie, więc nie radzę się jakoś mega cieszyć, bo 2 tygodnie to nie za wiele niestety, ale ważne, że wracają chociaż na te 2 tygodnie. Lecz będą się trochę różnić, bo można tam wydropić też na przykład skiny Hypercharge Rico. Wyświetlę wam tu na ekranie, jak wygląda przed kliknięciem Hypercharge'a i jak wygląda po Hypercharge'u. A więc tak to właśnie wygląda. Oczywiście można nadal w nich trafić gadżety, star powery i ogólnie takie rzeczy. Wraca na te 2 tygodnie też taki stary system tych megaboxów, znaczy po prostu skrzynek, bo w 2019 było takie, że zdobywały się takie tokeny, no i się odblokowywało boksy. I teraz przez te 2 tygodnie, jak zbierzemy tam 12 tych boksów, to dostaniemy megaboxa. Można nadal tam oczywiście trafić brawlerów, ale można też różne skiny trafiać. No właśnie. Dodano remodel do Star Shelly jako taką różową Star Shelly. Ona się nazywa Stellar Shelly. Wyświetlę wam ją tutaj na ekranie. Ją właśnie nie wiem, czy będzie można kupić, czy tylko trafić z megaboxów, bo z megaboxów na pewno będzie się jej udało dropnąć, ale nie wiem, czy będzie się jej udało kupić. W megaboxach też będzie można trafić gemy i jest remodel skinu do Franka, jaskiniowiec Frank, ja go posiadam, więc bardzo się cieszę. Pokażę wam, tak on wygląda przed remodelem, czyli obecnie, a tak będzie wyglądał po remodelu. Dodano dwa nowe tryby. Jest taki jakby tryb, on się chyba w polskim nazywa lustrzany, że jest jakiś tryb i dwie drużyny muszą mieć każdy takiego zadymiarza, czyli Poco, 3 Poco kontra 3 Poco lub 3 Rico kontra 3 Rico, no wiadomo, o co chodzi. A drugi to się nazywa, w sumie to nie pamiętam, ale on wejdzie tego następnego sezonu i on będzie polegał na tym, że jak zabijemy jakiegoś zadymiarza, to właśnie nasz zadymiarz zamienia się w tego zadymiarza, którego pokonał.
Więc dość bardzo ciekawe. Naprawdę spoczko. Ten, jak można powiedzieć, nowy tryb. No. Spoko, spoko. Ze skinów, w których zmieni się wygląd, należy też Bull, a konkretnie to Viking Bull, który po remodelu będzie wyglądał o wiele lepiej. Tak będzie wyglądał. Oto nowe mitologiczne skiny. Jest ich bardzo dużo. Berry to pierwszy nowy zadymiarz rzadkości mitycznej, który ma normalny atak bardzo podobny do Barleya. Chyba nawet taki sam lub czymś minimalnym się różni, ale ult ma taki jak Carl, że się tak kręci, ale jak... Bo chodzi o to, że jak on się kręci, to on nie tylko w jednym miejscu, tylko też leci tak dalej. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, czyli leci jeszcze prosto od razu po kliknięciu superataku i lecąc zostawia taką maść właśnie jeszcze. A więc to fajnie. Fajny dość brawler. Berry otrzymuje skina Dark Horse Berry. Tak on wygląda w ogóle. Ten Berry nie rzuca jakąś mazią, jak to powiedziałem, tylko to są po prostu lody. Z mniejszych zmian jest taka, że od razu po rundzie możemy dodać jakiegoś teammate'a, który z nami grał, do znajomych. Po prostu go zaprosić do znajomych. Jak oczywiście przyjmie, no to mamy go w znajomych. Proste. Przejdźmy do nowych hiperdoładowań. Barley rzuca trzy wielkie butelki z wielką mazią, które się tak mocno rozpryskują, bardzo mocno. To są wielkie takie kółka. No i one mocne obrażenia zadają oczywiście. Więc trudno po hiperdoładowaniu Barleya go uniknąć. To będzie wręcz niemożliwe. Frank to teraz będzie mega OP postać po tym Hypercharge'u. Zamiast on robić w jednym punkcie, to on wokół siebie może w kilka stron walnąć te swoje ogłuszenie. To jest mega OP. Hiperdoładowanie do Angelo polega na tym, że te jego bagno ciągle chodzi jakby za nim, on lata w nim, dopóki nie skończy mu się oczywiście hiperdoładowanie. Piper wypuszcza więcej bomb. Po aktywowaniu super ataku Emz, gdy ma się hypercharge'a, jeszcze wokół niej psika się spray automatycznie. Tak, to jest mocne nawet.
Gale wypuszcza podczas Hypercharge'u i ulta dwa te odpychanie tym śniegiem. Nowe skiny z 29 sezonu. Czekajcie, 29. Tak, 29 to Jellyfish Sandy. Następny nowy zadymiarz to Clancy. Żołnierz Homar, tak on wygląda. I atakuje on. Clancy podczas meczu ulepsza się trzy razy. Polega to na tym po prostu, że po każdym zwykłym strzale po prostu ma trzy jakby cele. No. Mam nadzieję, że zrozumieliście. I super atak też się jakby ulepsza. Czyli też ma trzy. Nie, nie ma trzech celi, tylko taki wielki atak. Się powiększa po prostu atak. Taki trochę jak Surge. Skin do Clancy'ego to wysoka stawka Clancy. Tak on wygląda. Nowy tryb to starcie kolorów, że drużyna musi jak najwięcej pomalować mapy. Chodzi o to, że za każdym ruchem mapa się maluje i ten, kto bardziej będzie miał pomalowaną mapę, tego drużyna wygrywa. Kolejne nowe skiny to Matka Bonnie, Mątwa Jackie, Miotacz muszli Gale i rankingowy skin Seledynowy Kiełek. Im mniej punktów życia ma Frank, tym szybciej atakuje. Wilk morski Ruffs to chyba jedno z moich ulubionych, albo najbardziej ulubionych z tego update'u skin. Korsarz Barley też jest mega, ale on jest jakby po prostu z chińskiego Brawl Starsa wygląda trochę. Okręt wojenny Dodge i przebrania Supercell Make to smoczy owoc. Pan smoczy owoc, o. I bąbelkowa Amber. O, teraz będzie widać, od kiedy gracz gra. Teraz nie będzie ograniczenia błyskotek. I Brock otrzymał nowy wygląd. W tym filmie w linku opisie macie link do darmowej ikony, o właśnie takiej. Ten Brawl Stars. Subskrybujcie i lajkujcie, żebym mógł rozdawać wam skiny.